Zadanie 11. W kartezjańskim układzie współrzędnych dane są punkty A o współrzędnych 8, 11 oraz okrąg o takim równaniu. Odległość punktu A od środka tego okręgu jest równa. Tu już pozwoliłem sobie wypisać parę wzorów, zaznaczyć coś tam w układzie współrzędnych. To jest ogólny wzór równania okręgu, prawda? Czyli mamy tak jak w naszym zadaniu x odjąć 3 do kwadratu, czyli w naszym wzorze ogólnym x odjąć a do kwadratu i tutaj mamy y odjąć b też do kwadratu, zgubiłem. Tak jak tutaj y plus 1 równa się r kwadrat, no i tutaj r kwadrat to jest to, tak? Czyli my już stąd możemy sobie sczytać, że nasze minus a to jest minus 3, czyli a to jest 3 po prostu, a nasze minus b jest równe 1, czyli b jest równe minus 1 i minus 1 miał być i r to jest r kwadrat to jest inaczej 25, no i jak spierwiastkujemy, to r będzie równe 5. No dobrze. To co my teraz wiemy? Wiemy, mamy a i b oraz r. Wiemy, że a jest w takim razie równe 3, a b jest minus 1, czyli troszkę inaczej niż na obrazku, więc my go sobie od razu poprawimy. Skreślmy to b, b będzie tutaj, minus 1 b, czyli s będzie tutaj. To możemy skreślić. Czyli oni chcą, żebyśmy znaleźli odległość punktu A, który był podany w zadaniu, od tego środka. No i jak my to robimy? Po to właśnie zapisałem ten wzór powyżej, bo to jest wzór na odległość między dwoma punktami, czyli długość odcinka tak zwaną. Czyli my możemy sobie teraz podstawić, że odległość punktów AS, czyli długość odcinka AS jest równa pierwiastek i teraz XS odjąć XA, czyli współrzędna x-owa punktu S, to sobie też od razu zapiszmy, że to jest 3 minus 1, czyli 3, odjąć współrzędna x-owa, tu w sumie kolejność mogła być SA, no ale już dobra, nieważne, wyjdzie nam to samo. 3 odjąć 8 do kwadratu, dodać i tutaj mamy YS, czyli minus 1, odjąć YA, czyli 11 i to też do kwadratu. Czyli odległość punktu AS równa się pierwiastek i teraz 3 odjąć 8 to mamy minus 5, czyli mamy minus 5 do kwadratu, dodać minus 12 do kwadratu, czyli AS to się równa pierwiastek. Teraz minus 5 do kwadratu to jest 25, 12 na minusie do kwadratu to mimo, że minus 12 było, kwadrat sprawi, że minus zniknie, więc będziemy mieli 144 I teraz odległość punktu AS to się równa 25 dodać 140 to będziemy mieli 169. I to się całkiem ładnie spierwiastkuje. AS równa się pierwiastek ze 169 to jest dokładnie 13, czyli to byłaby odpowiedź B.